Jeżeli zastanawiałeś się, zastanawiałaś się, czym jest mindfulness, czy to jest jakaś nowa moda, praktyka, to dzisiaj w tym odcinku znajdziesz odpowiedź na, na ten temat. Jest z nami gość Paulina Kawa-Zięba. My jesteśmy w serii Zdrowe Życie. Paulina jest wykładowczynią na jednej z uczelni w temacie mindfulness, jest też vlogerką, zajmuje się promowaniem zdrowego żywienia, jest również żoną, matką dwójki dzieci, no i robi dużo, dużo więcej rzeczy, o których jeszcze nie powiedzieliśmy, ale możecie się o tym dowiedzieć z jej mediów społecznościowych. Cześć Paulina.
Cześć.
Dobrze, Paulina, zajmiemy się tematem mindfulness i to jest nazwa, która często niewiele mówi, szczególnie ludziom, którzy nie spotkali się z, z tymi praktykami. Jak byś zdefiniowała w ogóle to pojęcie osobie, która wcześniej o tym nie słyszała i się z tym nie spotkała?
Mhm. Mindfulness to jest to pewnego rodzaju praktyka, która uczy nas skupienia na chwili obecnej, bez oceniania, co się dzieje w tym momencie, tylko na takim byciu tu i teraz w pełni, w takiej, no w pełni obecności. Więc to jest um, taka praktyka skupiania się na tym, co jest teraz, skupiania się na teraźniejszości. Myślę sobie, że też tak możemy pomyśleć sobie, zadać sobie takie pytanie, jak często jesteśmy w przyszłości i myślimy, co się wydarzy, co się stanie, może myślimy o jakichś też może, wiesz, złych wydarzeniach, tak?
Często, powiem ci od razu. <laughs>
I jesteśmy wtedy w przyszłości, a też w drugą stronę, jak często jesteśmy w przeszłości, że coś tam sobie rozkminiamy cały czas, um, o jakimś problemie myślimy cały czas i jesteśmy wtedy w tej, w tej przeszłości. I mindfulness właśnie uczy tego, żeby być tu i teraz, bo to, co jest teraz, to jest najważniejsze i to, to, to się po prostu dzieje. To, co było, no to już się wydarzyło, nie mamy na to wpływu. A to, co będzie, to, to będzie dopiero i będziemy się cieszyć tym lub żyć tym dopiero w przyszłości. I też myślę, że nie warto się martwić czy stresować na zapas czymś, czego jeszcze nie było, co się jeszcze nie wydarzyło.
Okej, to teraz pojawia się takie fundamentalne pytanie, po co to wszystko i jakie są korzyści z praktykowania mindfulness?
Mhm. Po co to wszystko? Wiesz co, akurat mindfulness moją uwagę przykuł, dlatego że jest to w ogóle metoda wymyślona przez naukowca, który w Stanach Zjednoczonych no, wiele lat też praktykował, miał różne wyzwania i jest to taka metoda w ogóle bardzo mocno potwierdzona badaniami naukowymi. I ja jak zaczęłam się w to zagłębiać, to aż otwierałam szeroko oczy, jak wiele jest badań, które pokazują wpływ tego, jak mindfulness może działać na, na nasze ciało, na nasz mózg przede wszystkim, jak ogromna to może być profilaktyka. I na przykład jeśli ktoś chciałby w ogóle też zgłębić to, to między innymi powstał taki ośmiotygodniowy kurs mindfulness, w skrócie to się nazywa M B S R, czyli Mindfulness Based Stress Reduction.
I taki ośmiotygodniowy kurs pozwala ci przejść przez wszystko, zrozumieć, czym w ogóle mindfulness jest, jakie praktyki się z tym wiążą, co można robić, żeby zadbać o to zarządzanie swoim stresem i, i zadbać o swoje zdrowie. I jest wiele badań potwierdzających, że przez te osiem tygodni yy, jakie zmiany zachodzą w naszym mózgu, yy, jak możemy zredukować poziom stresu, yy, poziom, próg czucia bólu. Czyli na przykład właśnie mindfulness też uczy tego, że no ból na przykład jest jaki jest, coś się wydarzyło, ale przez to jak my myślimy o tym bólu, jak się czujemy, możemy zniwelować ten poziom takiego odczuwania tego bólu. Więc no i to jest niesamowite właśnie, jak nasze ciało może dużo w takim aspekcie.
A powiedz mi, jakie techniki w ogóle mindfulness i w ogóle jak sam mindfulness wpływa na e, zarządzanie stresem i właśnie to, jak się czujemy?
Mhm. Tak, więc główne praktyki to jest e, przede wszystkim medytacja i skupienie się na oddechu. I, e, i jakby taki główny cel, właściwie właśnie mindfulness ma to do tego, że tutaj nie ma takiego narzuconego celu, tak jak w medytacji na przykład buddyjskiej albo w medytacji jakiejś w innych, wiesz, regionach świata, to ta medytacja często ma jakiś cel, tak?
Mhm.
Na przykład dążymy wtedy do jakiegoś oświecenia albo dążymy do jakiejś równowagi.
Mhm.
A mindfulness, ta medytacja po prostu skupia się na tym, żeby wyciszyć to nasze ciało, żeby skupić się na tym, co jest tu i teraz i nie ma jakiegoś takiego mm, głównego celu. A to, że my dzięki temu na, nasz umysł jest bardziej, wiesz, zrelaksowany, jest uspokojony, to to takim skutkiem ubocznym jest to, że właśnie potrafimy wtedy na spokojniej podejść do różnych stresujących sytuacji, potrafimy na spokojniej podejść nawet do różnych re- trudnych relacji czy różnych problemów, które się pojawiają w takim dniu codziennym. Więc taka główna praktyka to jest właśnie taka praca z oddechem, to wyciszenie się i medytacja. No i takie w ogóle życie w uważności, bo wiesz, też często się zdarza tak, że na przykład myjemy naczynia, a myślimy już o kawie, która na nas czeka. Potem jak już siadamy do tej kawy, to nie skupiamy się na tej kawie, tylko już myślimy o, o tym, co w pracy będzie albo co się wydarzy wieczorem. A jak jesteśmy w pracy, to już myślimy o tym, co jest w domu, co się będzie działo. I to powoduje, że my nie jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być myślami, po prostu nie skupiamy się na tej chwili, tylko wybiegamy cały czas myślami do innych sytuacji i dzięki temu jakby tak się, wiesz, rozpraszamy, skaczemy, ten nasz umysł jest taki rozbiegany wtedy.
Mhm.
A, a w momencie, kiedy potrafimy tak się zatrzymać i na przykład wypić taką kawę tak w spokoju, yy, zatrzymać się, to, to wtedy nasze życie staje się takie pełne, że tak mm, doceniamy więcej, co się dzieje w tym naszym życiu i, i łapiemy te momenty.
Jak praktykować to <clears throat> w życiu codziennym, kiedy mamy tyle bodźców, wychodzimy z domu, jakbyśmy wychodzili na wojnę, samochody, tutaj w ogóle kole, deale, jakby jak zwał, tak zwał, no a wydaje się to jakby dość dużym wyzwaniem.
Mhm. Mhm.
Wracamy do domu, dzieci, no sama wiesz jak jest, nie?
Mhm. Tak, tak, więc tutaj no, przychodzi na pewno to zarządzanie czasem, yy, czyli na początku na pewno te nasze chęci, że chcemy w ogóle to zrobić. Dwa, właśnie jeśli ktoś lubi takie potwierdzenie w badaniach naukowych i, i poczytamy sobie, jak wiele tego jest, to też może nas zmotywować do tego, żeby to wprowadzić do życia. Yy, Wiesz co, co zrobić? No, ja zrobiłam tak, że po prostu wygospodarowałam na początku piętnaście dwadzieścia minut na takie krótkie medytacje. Ja też jestem chrześcijanką i też mindfulness też nawiązuje właśnie jakby do tego, że ta uważność może się łączyć też z modlitwą, że w momencie, kiedy też modlimy się, to w naszym mózgu zachodzą podobne procesy jak przy medytacji, więc y, wszystkie takie te momenty zatrzymania się, takiego pełnego skupienia na, na, na tej chwili tu i teraz będą działały dobroczynnie na to nasze ciało.
Mhm.
Yy, Więc od tego możemy zacząć, a potem kolejna rzecz to jest taka właśnie bycie w stu procentach w danym momencie. Czyli na przykład jak się bawię z dziećmi, no to wtedy jestem z tymi dzieciakami na sto procent. Nie zaglądam wtedy do telefonu, co się tam dzieje, albo nie, nie słucham wtedy jakiegoś podcastu, tylko wtedy jestem sto procent z dzieciakami i po prostu się cieszę tą chwilą.
Mhm.
Jak jestem na randce z mężem, to jestem wtedy z mężem i skupiam się na nim. Jak jestem w biurze i pracuję nad jakimś projektem, to skupiam się na tym projekcie i staram się wtedy zrobić jak najwięcej w tym obszarze.
Mhm.
Więc też to jest takie właśnie bycie tu i teraz w takim skupieniu, w tym momencie, gdzie co się w danym momencie dzieje po prostu i takie przeżywanie też życia w pełnym skupieniu.
Mam tutaj kilka komentarzy do twojej wypowiedzi.
Mhm.
Po pierwsze, chciałem powiedzieć, że mindfulness to nie jest coś, co wymyślono tu i teraz. Ono właśnie poprzez praktyki religijne funkcjonowało w, w ludzkości od lat, nie?
Mhm. Tak.
Po prostu teraz to nazwano, przebadano, a dwa, że no kiedyś ludzie nie mieli tylu bodźców i tylu wyzwań, które mają teraz i to trochę funkcjonowało inaczej, życie było trochę łatwiejsze, prostsze, może tak, może nie łatwiejsze, ale prostsze.
Mhm. Tak. Tak.
Dlatego pojawiła się potrzeba taka, żeby spróbować właśnie być na chwilach tu i teraz, nie?
Mhm. Tak. Bo właśnie Jon Kabat-Zinn, twórca tego nurtu mindfulness, on zauważył, że osoby medytujące właśnie lepiej się czują, jakoś lepiej podchodzą do różnych wyzwań, lepiej sobie radzą ze stresem i to była taka inspiracja do tego, żeby przenieść to na taki, takie środowisko świeckie, bo mindfulness jest praktyką całkowicie świecką, ale tak jak o tym mówisz, to ja myślę, że kiedyś ludzie na przykład spędzali więcej czasu na modlitwie, w takim skupieniu i, i byli bliżej przyrody, więcej tak właśnie y, pochłaniali tą przyrodę, tak?
Byli bliżej przyrody, natury, to też.
I, i to wszystko też była właśnie taka praktyka mindfulness, która naturalnie po prostu przychodziła.
Mhm.
I myślę sobie, że może osoby, które nas słuchają, też teraz tak sobie myślą, że przecież też na przykład spacerują po lesie i, i wtedy skupiają się tylko na tym spacerze, słuchają odgłosów ptaków i są jakby odpoczywają wtedy.
Mhm.
I to jest właśnie też część takiej praktyki właśnie mindfulnessowej.
Ja chciałem powiedzieć też o tym, że to nie muszą być jakieś bardzo zaawansowane rzeczy, że trzeba leżeć po prostu na jakiejś macie, w jakiejś pozycji, nie wiadomo jakiej, bo to są czasami proste rzeczy.
Mhm. Mhm.
Ja się na tym bardzo często łapię, że jadę gdzieś tam metrem do, do pracy na przykład i no, przylatuje mi tysiące myśli, co się zaraz wydarzy, które zatrzymuję i zaczynam się po prostu zastanawiać w ogóle, jak ja się dzisiaj czuję, czy mogę wyszedłem z domu, co mi w głowie tam świta, dlaczego w ogóle pewne myśli się pojawiają, czemu się pewne rzeczami stresuję, a czemu nie.
Mhm. Mhm.
Po prostu przyglądam się sobie tego poranka i to już nawet takie pięć dziesięć minut, nawet gdzie wydaje się, że są wokół ciebie ludzie, jest bardzo takie dla mnie pozytywne.
Mhm. Tak, dokładnie. Więc mamy taką praktykę formalną i nieformalną i ta praktyka, ta formalna, czyli właśnie taka stricte medytacja, czy skanowanie ciała, czy praca z oddechem, to wtedy jest może bardziej tak usystematyzowane, a ta praktyka nieformalna to właśnie tak jak mówisz, to w metrze, czy na rowerze.
Mhm.
Ja też czasami tak robię, że jadę na rowerze i wtedy nie włączam podcastu, nie włączam muzyki, tylko po prostu jadę na tym rowerze i właśnie przyglądam się myślom, obserwuję otoczenie, obserwuję przyrodę, która mnie gdzieś tam otacza, kiedy jadę na tym rowerze. I to też jest taka praktyka, taki, takie skupienie się na tym, co jest.
Mhm. W pracy ciekawym tematem też jest ta praca głęboka, która polega na tym, że skupiamy się naprawdę w krótkim odstępie czasu na jakimś danym zadaniu i jesteśmy wolni od tych rozpraszaczy, telefonów, nie zaglądamy do, do, do komórki i to naprawdę też fajne efekty przynosi, także polecam się.
No. Mhm. Tak, tak. A jak mamy dużo stresu też w pracy, to super jest na przykład na kilka minut y, zrobić kilka ćwiczeń oddechowych, y, przejść się i, i to też daje nam takie przewietrzenie głowy y, i, i potem kolejny blok czasu poświęcić na pracę, więc też fajnie wplatać sobie tą praktykę.
Mhm.
Mhm.
Myślę też, to bardzo pomaga w relacjach z innymi ludźmi, kiedy jesteśmy na jakimś spotkaniu, nie zaglądamy do telefonu i nie, nie patrzymy, kto do nas napisał jakieś powiadomienie, myślimy sobie już o innych rzeczach, tylko skupiamy się na, na rozmowie.
Tak. Tak, tak, tak. Tak.
To jest jakby uważam niezbędne też w takiej pracy z ludźmi, w takiej pracy doradczej, do coacha, psychologa, terapeuty, to po prostu bez tego ani ruszy.
Tak. Taki temat uważnej komunikacji.
No dokładnie.
Mnie bardzo to ostatnio tak porusza, ta uważna komunikacja, bo też zauważyłam, jak często jest tak, że ktoś zaczyna coś mówić, a druga osoba nawet nie słucha, już tylko od razu już chce powiedzieć, co ma na ten temat do powiedzenia.
Przerywa.
I tak się czasami osoby przekrzykują, tak? I, i chcą powiedzieć właśnie to, to, co im tam gdzieś leży.
Mhm.
I jakby to jest fajne, bo chcemy się dzielić swoimi rzeczami, I, no, i równocześnie myślę, że fajnie jest pracować nad taką, nad uważnym słuchaniem drugiej osoby yy, i bycie takim uważnym na tą drugą relację.
Mhm. Trzeba powiedzieć to, co ja zauważyłem u siebie, że ta uważność dość mocno wpływa na kreatywność i produktywność, o tym mówiliśmy, ale kreatywność, nie? Takie rzeczy, które czasami jakby wydaje się, że no, no nie mamy tego, nie?
Mhm.
Że jakby po prostu wykonujemy jakieś rzeczy rutynowo, ale kiedy zrobimy przestrzeń w naszej głowie, kiedy jakby przyjrzymy się temu, co jest w nas, to pojawiają się fajne pomysły, inicjatywy i tak dalej, nie?
Mhm. Tak, tak, dokładnie, tak. Ja myślę, że to jest też o takich przekonaniach, z którymi idziemy przez nasze życie, które czasami, no, przykład słyszeliśmy jakieś różne słowa w naszym kierunku i myślimy sobie, że w jakimś tam obszarze na przykład, no na przykład jesteśmy mało kreatywni albo w jakimś obszarze słabi.
Mhm.
I mindfulness też nas uczy tego, żeby być takim uważnym, otwartym na nowe rzeczy, żeby próbować nowych rzeczy.
Ale też, żeby konfrontować się, nie?
Um, mhm.
Jakby z rzeczami, które może nie zawsze są jakby łatwe, ale, ale też są jakąś informacją o nas, nie?
Mhm.
Czy to z naszego wnętrza, czy po prostu innych rejonów.
Tak, tak. Mhm.
Tutaj można by o tym dyskutować.
Tak.
Powiedz mi, czy mindfulness jest dla każdego? Są jakieś warunki?
Myślę, że tak, dla każdego. Jedyne takie, jeśli chodzi na przykład o ten kurs ośmiotygodniowy, to osoby, które borykają się z depresją lub chorobami psychicznymi, potrzebują konsultacji przed rozpoczęciem takiego kursu i, i tak, i nauczyciel wtedy decyduje, czy w obecnej sytuacji jest to możliwe, czy, czy nie.
Mhm. Mhm. Żeby nie pogłębić swojego stanu, tak?
Ale generalnie myślę, że dla większości osób jak najbardziej jest to praktyka ważna, bo to są właśnie takie rzeczy na co dzień po prostu, takie podejście do życia, żeby być spokojniejszym. No to myślę, że każdy powinien przejść taki kursik. <laughs>
Mnie też dotknęło to, kiedy mówiłaś o tym właśnie życiu, które nam czasami przepływa przez palce, nie? I potem jest tak, że pamięta się, nie wiem, jakby jakieś momenty w życiu, chwile, szkoła, studia, pierwsza praca, jakaś dziewczyna, żona, dziecko i po prostu to jest jakby tyle, nie?
Mhm.
Jakby po prostu z sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat życia, nie?
Tak.
No i nie chcemy, żeby tak było, nie? Bo jakby każdy dzień jest czymś wyjątkowym, czymś fajnym, który można dobrze zagospodarować.
Tak, to dokładnie, tak. I też jeszcze dodam, że nie trzeba być idealnym i takim wolnym od problemów, żeby zacząć taką praktykę mindfulness, tylko ona jest dla każdego na różnym etapie życia, że kiedy się borykamy też z jakimiś wyzwaniami, to mindfulness pozwala nam też może złapać trochę dystansu do tych problemów, może właśnie ze spokojnym umysłem podejść inaczej, zobaczyć inną perspektywę, więc to też jest takie bardzo cenne.
Mhm. Dokładnie. Możesz polecić na koniec jakieś proste ćwiczenie z tematu mindfulness, czego można byłoby zacząć?
Mm, wiesz co, no jedno z najprostszych ćwiczeń, jakie możemy zrobić, to usiąść w przyjemnym otoczeniu i na przykład przez pięć minut skupić się na swoim oddechu, poobserwować swój oddech.
I tak, tak, tak.
Czy to jest oddech taki naturalny?
Skupić się jakby nie, ani nie pogłębiać specjalnie tego oddechu, ani go nie spłycać, tylko po prostu oddychać takim swoim naturalnym rytmem i tak skupić się po prostu na tym, na tym, co jest teraz. Jak przyjdzie nam jakaś myśl do głowy, to przyglądnąć się jej, dlaczego ona akurat przyszła i potem pozwolić jej odejść, potem przyjdzie kolejna. Więc to też jest, bo to też właśnie to jest taki może mit, no nie, że medytacja to jest taki stan, kiedy nie przychodzą nam żadne myśli i w naszej głowie jest pustka i jesteśmy w jakimś oświeceniu. A to jest tak, że te myśli przychodzą podczas medytacji, podczas takiego oddechu i po prostu przepływają. Warto może skupić się na tym, żeby ich nie oceniać. One przychodzą, odchodzą, przychodzą kolejne.
Mhm. To są takie ćwiczenia trochę autoterapeutyczne, nie? Jakby taki proces zaglądania w siebie, taki początkowy, który jest fajną bazą, bo no możemy wiele rzeczy zauważyć na wczesnym etapie, jakichś rzeczy, które mogą później jakoś owładnąć naszym życiem trochę bardziej, nie? W takim negatywnym kierunku.
Mhm.
Także polecamy wszystkim mindfulness. To co, kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że zachęcamy wszystkich do praktyki. Nie ma na co czekać, po prostu po wysłuchaniu możesz po prostu zacząć w każdym momencie, w każdych okolicznościach. Nie ma też specjalnych tutaj wymagań, jak powiedziała Paulina. To nie muszą być jakieś super przepiękne góry, morze, w ogóle jakieś wymarzone momenty, tylko właśnie jak w większości tematów, o których rozmawiamy, zacznijmy tu i teraz tym, co mamy, nie?
Tak.
Jakby, żeby robić małe kroki do dużych zmian.
Tak.
Także ja przypomnę na końcu, że nazywam się Piotr, jestem autorem tego podcastu Człowiek Nieidealny i jestem certyfikowanym coachem oraz miłośnikiem psychologii. W przyszłości będę też psychologiem, ale to jeszcze chwileczkę. Także do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki Ci, Paulina.
Dzięki.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.